Call me Bucky niggas, lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing. How a nigga rapping conscious, but he ignorant? How he from the hood, but still gon' go legitimate? How he
Jak zadecydowaliście, tak zrobiłem. Witam Was z Prisztiny, stolicy Republiki Kosowa, chyba najbardziej pojebanego kraju, w jakim będę. Odpocznę chwilę i pójdę się przejść, ale najpierw klasycznie, zgodnie z tradycją, pokażę Wam mój nocleg. A jest co pokazywać. Jak się wchodzi do mieszkanka, to całość zaczyna się od takiego naprawdę sporego salonu. Z telewizorem, co mnie bardzo cieszy. Nie sprawdzałem niestety, czy działa, ale jest oczywiście kuchnia, bardziej aneks kuchenny. Do tego oczywiście balkonik. Jest straszny upał, autentycznie jakieś 35 stopni chyba. Od tej strony widok może nie jest najpiękniejszy, no ale słuchajcie, nie można mieć wszystkiego. Ja jestem w tym mieszkaniu sam, ale popatrzcie. Mam tutaj sypialnię numer 1, sypialnię numer 2. Tutaj jest taki mały balkonik i sypialnię numer 3, również z balkonikiem. A do tego jeszcze łazieneczka, niewielka, ale z wanną, z różnymi systemami do masażu i tak dalej. Kocham Kosowo. Ta kobieta dziwnie się na mnie patrzyła, bo jestem tutaj sam i wynająłem sobie taką ogromną rzecz. No ale słuchajcie, ceny są tutaj niesamowicie niskie. Witam Was w ten piękny, słoneczny wtorek. Temperatura dopisuje mega niesamowicie. Jest bardzo ciepło. Ja teraz jestem na placu Adema Jashariego, a za moimi plecami widzicie pomnik Bractwa. Adem Jashari to taki słynny dowódca Armii Wyzwolenia Kosowa. Od tego miejsca zaczynam ten dzisiejszy dzień, ponieważ będzie on bardzo mocno naznaczony historią i zapewne sporo Wam o niej opowiem, tak więc przyszykujcie się na bardzo dużą ilość informacji. Samo hasło Braterstwo i Jedność było popularnym hasłem Ligi Komunistów Jugosławii, które zostało ukształtowane podczas wojny ludowej Jugosławii w latach 1941-45, a następnie ewoluowało w zasadę kierującą polityką międzyetniczną Jugosławii po wojnie. Prisztina jest pełna niesamowitej architektury, o czym się jeszcze w tym odcinku przekonacie.
Za moimi plecami widzicie byłe centrum handlowe Germia. To był budynek, który został otwarty w 1972 roku. Natomiast ciekawostką jest to, że został zaprojektowany przez kobietę, Lilianę Ryżewski, jeżeli dobrze wymawiam. To była chyba pierwsza kobieta, która zaprojektowała tak nowoczesny budynek w Kosowie, w Prisztinie. Jednocześnie właśnie był to pierwszy lub jeden z pierwszych takich bardzo nowoczesnych budynków w tym kraju. Oczywiście chodząc, nagrywając ten budynek, nie zauważyłem, że gdzieś tam obok jest jakiś rządowy budynek. A tutaj ze względu na sytuację i pewnie ze względu na to, że to nie do końca jeszcze taki europejski kraj jest, wszyscy są przewrażliwieni na punkcie bezpieczeństwa i już mnie chapnął ochroniarz, bardziej ochroniarz, jakiś człowiek taki, wiecie, w garniturze, z odznaką, z bronią. Musiał mi oczywiście sprawdzić paszport, oczywiście przeprosił mnie, mówiąc, że to ze względów bezpieczeństwa, co jest zrozumiałe, okej, rozumiem, no ale już pierwszą taką sytuację miałem. Jestem przy stadionie FC Prisztiny, bo wpadłem na pomysł, żeby przyjść sobie do sklepu oficjalnego, który podobno jest od 12 otwarty. Może sobie koszulkę kupić. FC Prisztiny. Nie wiem tylko tutaj, jak jest sytuacja z kibolami. Widziałem bardzo dużo naklejek z jakimiś ultrasami. Bo ciekawostka jest taka, że ten mecz nieszczęsny sprzed 2 dni, Polska-Albania, który był, to tam na trybunach były straszne zadymy przez chwilę. Polacy zostali obrzucani jakimiś krzesełkami i tak dalej. I ciekawostka jest taka, że nie zrobili tego rodowici Albańczycy, tylko zrobili to właśnie kibice, którzy przyjechali z Kosowa, z Prisztiny. Tak więc hardcore. Ale dobra. Najwyżej będę udawał, że jestem nie wiem skąd. No. Z Holandii? Nie wiem. Kosowo to taka mała Albania. Tu podobnie może być informacja, że dany sklep jest otwarty, a po przyjściu zastaniecie łańcuchy i kłódki. Tak też było z tym sklepem na stadionie. Trudno. A za moimi plecami macie Pałac Sportu i Młodzieży lub Pałac Młodzieży i Sportu. Jakoś tak. Powstały w 81 chyba roku. Projektowanie zaczęło się w 77 i budowa, a powstał on 4 lata później, czyli wychodzi, że 81 rok. Ten budynek, takie centrum sportu, powstało tutaj w wyniku referendum. Tak zadecydowali mieszkańcy Prisztiny i co ciekawe, w dużej części zrzucili się sami również na to centrum. Obecnie oczywiście ten budynek już podupadł, chociaż wciąż trenują tam różne drużyny, są różne imprezy i tak dalej. Natomiast tutaj przed tym budynkiem Co może już widzieliście na jakimś ujęciu, albo za chwilę <laughs> zobaczycie, było kiedyś lodowisko bardzo duże, ale ono spłonęło w 2000 roku. I w miejscu tego byłego lodowiska powstał taki ogromny parking dla dużej liczby samochodów. Powiem Wam, że strasznie mi się tutaj podoba. Jest po prostu to miasto tak zajebiście brutalne i tak zajebiście dzikie, że Albania przy tym, czy Podgorica nawet w Czarnogórze, to jest pikuś.
The world's newest nation celebrates its independence.
Thank you, Europe. Thank you, America. Thank you, Great Britain.
Backed by the West, Kosovo's Albanians finally break free from a century of Serbian rule.
Kosowo jest ogólnie bardzo młodym krajem, bo niepodległość ogłosiło w 2008 roku. Oczywiście o historii Kosowa sobie jeszcze porozmawiamy, natomiast jest bardzo młodym krajem. Dodatkowo nie do końca uznawanym jeszcze na świecie, bo z tego co pamiętam, Kosowo uznaje chyba tylko 111 państw, znaczy 100, aż 111 państw, natomiast część państw Kosowa nie uznaje. To są te państwa, które same mają jakieś problemy z różnymi rejonami swojego kraju, jak chociażby Hiszpania, która nawet gdyby chciała uznać Kosowo, no to nie może tego zrobić, bo no na przykład Baskowie protestowaliby, dlaczego Hiszpania uznała Kosowo, a na przykład nie chce uznać kraju Basków, prawda? Tak więc są państwa, które mają swoje problemy i z tego powodu nie uznają Kosowa. Kosowo jest również krajem bardzo małym, bo liczy około 2 milionów mieszkańców, z czego 90% to Albańczycy, a jakieś 7% to Serbowie. O tym sobie jeszcze porozmawiamy nie raz, zwłaszcza w miejscu, do którego planuję dojechać. Ale musicie mieć świadomość tego, że te dwie grupy się po prostu nienawidzą, ale naprawdę nienawidzą. I wszystkie złe rzeczy, które się tutaj w Kosowie wydarzały, no i w tym rejonie, no wydarzały się właśnie z powodu tej nienawiści tych dwóch grup do siebie. Ciekawostką jest również to, że w Kosowie jest waluta euro, co może Was zdziwić, bo Kosowo do Unii Europejskiej nie należy, no ale po prostu tak sobie w pewnym momencie zrobili, że wymienili wszystkie swoje rezerwy, które mieli na walutę euro i po prostu sobie ją wprowadzili, bez żadnej zgody Unii Europejskiej. Tak więc przyjeżdżając do Kosowa, możecie mieć ze sobą po prostu euro.
Kosovo's declaration of independence from Serbia did not violate general international law.
The court has concluded above that the adoption of the Declaration of Independence of the 17th of February 2008 did not violate general international law, Security Council Resolution 1244, or the constitutional framework.
W Kosowie zawrzało w 1989 roku, gdy Miloszewicz, serbski prezydent, zaczął odzierać region z gwarantowanej konstytucyjnie autonomii. Kosowarzy zareagowali obywatelskim nieposłuszeństwem i zaczęli tworzyć alternatywne instytucje państwowe.
Nacjonalistyczny kurs Miloszewicza spotkał się ze zdecydowaną reakcją Chorwatów i Słoweńców. Po kryzysie w 1990 roku państwa członkowskie zorganizowały otwarte wybory, w których partie komunistyczne poniosły klęskę. Zaczął się rozpad Jugosławii. A teraz jestem przy takim pomniku instalacji Newborn, która została tutaj otwarta w 2013 roku w piątą rocznicę ogłoszenia niepodległości przez Republikę Kosowa. Napis jest w języku angielskim, aby cały świat zrozumiał i wiedział, że wtedy w Europie narodziło się nowe państwo. To miejsce jest zmieniane systematycznie. W 2013 roku, gdy je otwierano, było w kolorach flagi Kosowa. W 2014 roku zostało przemalowane w kolory mundurów żołnierzy NATO, którzy chronią Kosowa. A w 2016 roku zostało przemalowane we flagę Unii Europejskiej z takim wielkim łańcuchem symbolizującym to, że obywatele Kosowa nie mogą wjeżdżać do Unii Europejskiej bez wiz. Obecnie znowu jest w kolorach flagi Kosowa, ale te litery zostały pozmieniane. Niesamowite miejsce. Pomnik bohaterki ustawiony tuż obok instalacji Newborn upamiętnia ponad 20 tysięcy kobiet zgwałconych przez serbskich żołnierzy podczas wojny w latach 1998-99. To również hołd dla kobiet, które służyły w armii wyzwolenia Kosowa. No i doszedłem do najbardziej charakterystycznego miejsca Prisztiny, czyli budynku zaprojektowanego w 1982 roku przez Andrija Mutniakowicza, czyli Biblioteki Narodowej. Najbardziej charakterystycznej biblioteki na całych Bałkanach. Nie tylko pod względem designu, ale również i zbiorów. Jest to budynek, który składa się z takich kopuł i pokryty jest, przykryty lub pokryty taką metalową siatką. Ja wczoraj w nocy tędy przechodziłem i on w części był również oświetlony, tak więc też robi fajne wrażenie. Natomiast ciekawostką jest to, że w tym parku, w którym się ten budynek mieści, w nocy nie pali się żadna latarnia. Jak wczoraj tędy chodziłem, gdzieś na ławkach siedziały jakieś dziwne, podejrzane typki, to nie było ich widać, tylko było ich słychać. Autentycznie. Natomiast miejsce jest niesamowite. To jest jedyny moment podczas tej wyprawy na razie, gdzie żałuję, że nie mam drona. No ale nie zabrałem go, bo miałem ograniczenie bagażu do 8 kg. Trudno.
Wracając do kotła bałkańskiego, to 25 czerwca 1991 roku Słowenia i Chorwacja ogłosiły niepodległość, co dla Serbów było nie do przełknięcia. Wybuchła wojna w Jugosławii. W styczniu 1992 w ruchu wyprzedzającym bośniaccy Serbowie ogłosili, że na terenie Bośni i Hercegowiny powstała ich niepodległa Republika Serbska. Tymczasem formalne władze bośniackie ogłosiły referendum niepodległościowe zbojkotowane przez Serbów, w którym za oderwaniem od Serbii opowiedziało się 99% głosujących. 3 marca Bośnia ogłosiła niepodległość. Serbia niezwłocznie uznała wówczas Republikę Serbską, podczas gdy Chorwacja wsparła Bośniaków. Tym samym rozpętała się główna faza wojny, tak zwana wojna bośniacka. Zapisała się ona w historii jako koszmar masakr i czystek etnicznych oraz masowych gwałtów prawosławnych Serbów na muzułmańskich Bośniaczkach. Początkiem końca wojny w Bośni był moment, gdy w 1994 roku Serbowie zestrzelili nad regionem samolot NATO, który egzekwował zakaz lotów ustanowiony przez ONZ. Sojusz odpowiedział masowym bombardowaniem terytorium Serbii, by uniemożliwić jej kontynuowanie wojny. Konflikt został zakończony układem w Dayton w 1995 roku, choć napięcia, które doprowadziły do wojny, nie zniknęły. Wojna miała jeszcze powrócić. Jest, dotarłem. Po krótkim odpoczynku w mieszkaniu przyszedłem na tak zwany pomnik męczeństwa, inaczej zwany pomnikiem partyzantów, czyli miejsca otwartego w 1961 roku i zaprojektowanego przez Svetisława Licinę, jeżeli dobrze znowu wymawiam, upamiętniającego te osoby, które zginęły podczas II wojny światowej w walkach o te rejony z Niemcami. Miejsca zaprojektowane bardzo charakterystycznie, bo tak, aby nie nawiązywało do żadnej grupy narodowościowej, jak to właśnie w komunizmie było. W komunizmie, wybaczcie, zmęczenie jest 35 stopni chyba, to jest na takim wzgórzu dużym, z którego widać panoramę Prisztiny. Zaraz wam to pokażę, chociaż nie robi wrażenia. Tak więc ono nie nawiązuje ani do Serbów, ani do Albańczyków, do nikogo. Jest bardzo zaniedbane. Kiedyś podobno były plany odrestaurowania tego miejsca, no ale to jest biedny kraj. Są pieniądze potrzebne na inne rzeczy. Podobnie jak w Armenii, którą wam pokazywałem w jednej z moich serii. Polecam ją. Dobra, popatrzcie na pomnik.
Obrzydliwie straszny ten pomnik. Do tego stopnia, że aż zajebisty. To nic jednak do tego, co wam pokażę w trzecim odcinku z Kosowa. Ogólnie muszę dodać, że na wzgórzu znajduje się również cmentarz z nowymi pomnikami, gdzie są pochowane osoby związane z Armią Wyzwolenia Kosowa. Na nagrobkach mają napis po angielsku Hero, czyli bohater. Jednak to jest Kosowo, taka mała Albania, więc musi być też i zaskoczenie. Tuż obok, pomiędzy tymi wszystkimi blokowiskami, pochowany jest również Ibrahim Rugova, prezydent Kosowa w latach 1992-2006 i laureat Nagrody Sacharowa, uważany za ojca Kosowa. Cóż, taki to specyficzny kraj. Pieszy w Kosowie ma przejebane. Jeżeli będziecie pieszym tutaj w tym kraju, to jesteście najniżej w drabinie łańcucha pokarmowego. Psy mają lepiej i nawet śmieci leżące na ulicy mają lepiej. Zobaczcie, jak wygląda tutaj chodzenie. Samochody po prostu stają na chodnikach. Chodnik to tutaj jest umownie. Po prostu coś takiego kiedyś wymyślono, ale obecnie już chodnikiem rzadko jest. Bardzo często idąc chodnikiem musicie iść ulicą, żeby wyminąć stojące na chodniku samochody. Dobra, wracam już z tamtego miejsca. Idę jeszcze na pomnik Billa Clintona, bo byłem, jak przyjechałem tutaj wczoraj, ale było takie straszne słońce, że tam się nic nagrywać nie dało. Tam przy tym pomniku spotkałem takiego dziadka. No i w końcu jakoś tak się zebrał na odwagę i podszedł do mnie. I on mówił do mnie po albańsku, a ja mówiłem do niego po polsku. I zrozumiał, że jestem z Polski. I mówił tam, że Polska jest okej, ale z takim wyrazem twarzy bardzo specyficznym. Jakby nie do końca miał to na myśli. To znaczy jakby mi mówił, że Polska okej, bo gada z Polakiem, ale tak naprawdę nie bardzo nas lubi. Podobną sytuację miałem chyba z Szymonem i Robertem, z tego co pamiętam, w Armenii. Jak weszliśmy do takiego sklepu malutkiego i okazało się już tam przy kasach, że to jest jakiś rosyjski sklep. I tam pracowało takich dwóch dziadków, takich karków. Wyglądali na takich emerytowanych żołnierzy jakiejś piechoty morskiej.
Z Sewastopola czy skądś tam. No i oni też spytali, skąd jesteśmy i powiedzieliśmy im, że z Polski. No i mówili, że Polsza haraszo i tam jakieś pierdoły opowiadali nam, ale mieli taki wyraz twarzy, że widać było, że gdyby mogli, to by nam z przyjemnością wbili nóż w plecy. Tutaj może nie było dokładnie tak samo, ale jakieś takie dziwne wrażenie miałem, że on nie do końca mówi to naprawdę. To znaczy, że ma na myśli dokładnie to, co mówi. Że mówi, że lubi Polaków i Polska okej, ale tak naprawdę nie myśli tak. Po zakończeniu w 1999 roku wojny mieszkający w Kosowie Albańczycy chcieli podziękować ówczesnemu prezydentowi USA Billowi Clintonowi za pomoc w walce. Aby go uhonorować, jedna z głównych ulic Prisztiny została nazwana jego imieniem, a 1 listopada 2009 roku Bill Clinton odsłonił postawiony przy niej 7,5-metrowy pomnik z własną podobizną. Przez wielu kosowskich Albańczyków Bill Clinton uważany jest za ojca Kosowa. I taka to Prisztina. Mam nadzieję, że udało mi się w jakimś małym procencie Wam ją pokazać. Jestem zaorany totalnie, bo zrobiłem 25 tysięcy kroków dziś. A to mój dopiero pierwszy taki prawdziwy dzień tutaj. Jutro jadę już do innego miasta. Na razie nie będę Wam mówił jakiego. Ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja jestem zafascynowany tym miastem. Ale jak wiecie, ja lubię rozpierdol. A jak ktoś rozpierdolu nie lubi, to czułby się tutaj źle. Idę sobie jeszcze na ten food market. Strzelę jakiegoś hot doga czy coś podobnego miejscowego i będę się zwijał do domu, bo muszę jeszcze pozgrywać wszystko, jeszcze jakieś zdjęcia obrobić, wrzucić, no i odpocząć przed jutrem, bo jutro czeka mnie podróż. Jeszcze nie wiem nawet, jak dojadę do tego miasta, do którego chcę dojechać. Nawet nocleg już tam mam, ale coś wymyślę. To jest mały kraj. Da się ogarnąć chyba tutaj wszystko. Wow, było kosmicznie. Do zobaczenia. No jest mój hot dog z frytkami. Tak więc wcinam go i spadam na chatę. Jeżeli coś jecie, również życzę Wam smacznego. Teraz już naprawdę widzimy się jutro. Dobra, bo jestem strasznie głodny i już naprawdę nie chcę gadać. Siema.
Amerikës, Zoti bekoftë Kosovën. Thanks, Mr. President.
I must say,
Unë duhet them,
I never expected that anywhere someone would make such a big statue of me.
Shtatorja juaj, të cilën po e zbulojmë sot, është
Gjithmonë do t'ju mbështes për të ardhmen juaj.